Ok, a więc to będzie test z hardbotami na Inferno. Jednocześnie test nowego mikrofonu, czyli Blue Yeti. Normalny, nie X. No, w sumie nie widziałem za bardzo w nich różnic. No. Myślę, że... Dobra, hedzik. Aha, tam już był, dobra. A na mapce się zespotował. No, więc... Dobra, kupię Kevlar hełm i w razie czego to defa. I oczywiście pełen zestawik granatów, bo no przydadzą się aktualnie. Tu sobie mogą mi tam wybiec apartów. O, właśnie, miałem rację, hedzik siadł ładnie. Aimowo coraz lepiej, movementowo również lepiej. No i w sumie tak ma być. Ok, MK z tłumikiem. I jedziemy z tym koksem. Dalej. O. O nie. Ok. Galil i co tam jeszcze? Nie, dwa Galile. Czwórka zwykła, to tego to nie potrzebuję. Bardziej by mnie akacz zadowolił, ale to pewnie dopiero w tej rundzie. Okay. Kurde, swojemu najda rzuciłem. Super. Nie. Dobra, ustrzelony w locie. Pięknie. No, nie zdążyłem, nie zdążyłem. Dobra, podnoszę od razu. Od razu leci palak. Okej, siadli. Okej, akacza sobie wezmę. W sumie będzie dobrą opcją w tym momencie. Trzeba się nauczyć każdą bronią grać, a nie tylko jedną. Odnowię sobie Kevlar. Bo nie wiem, ile to tam było w sumie, nie spojrzałem dokładnie.
Okej, siadło. Chcecie mi powiedzieć, że to są hardboty, tak? To ja bym chyba na tych najtrudniejszych grał, bo co to jest za proste. Okej. Starczy mi akacz. Nie potrzebuję więcej niż kałacha. O, dobra, czekaj. Bo tam siedzi. Uuu, no. Kurde. No dobra, jedna runda może być ich. Nie ma problemu. Okej, obkupię się w najdy, kupię od razu AWP, bo wkurzyli mnie trochę. Więc to będzie według mnie lepsza opcja. Flash. Aha. Dobra, padł. Już po 8 rundach. Teraz druga połowa, czyli ja Potero. Oddam botowi bombę. Niech sobie w sumie działa, jak tam będzie chciał. Trzymaj pakę. Ja sobie kupię Decoya i Kevlar. Okej. To. Aha, już tam są. To ja się wolę skitrać. Padł. O. Padł, dobra. Uda się zaplantować? Chyba nie. Już nie, no, dokładnie. Meczówka. To SSG. No i dobra. Starczy.
Dobra, nie ma ich tam. Już go załatwili. Ustrzelony, pięknie. No i wygrana. Wynik. I sądzę, że ten mikrofon bardzo dobrze słychać.